Witajcie moi kochani, dzisiaj czuję się, jakbym był pod palmą w tropikach. Zaś dzisiejszym moim specjalnym gościem jest najdziwniejsza roślina, jaką posiadam. Jest to ten oto tutaj dino, to sagowiec zwany również cykasem. Cykas należy do rodziny Cycadophyta i prawie się nie zmienił od czasów kredy i jury. Wygląda jak palma, choć palmą nie jest. Pień, który wytwarzają starsze rośliny, to nie pień, tylko tak zwana kłodzina, czyli pozostałość po starszych roślinach. O, to jest ta właśnie ładniutka bulwa. I nie jest drzewem, tylko wiecznie zieloną byliną. Korzenie zaś posiadają podobne właściwości jak w przypadku roślin motylkowych, czyli wiążą azot z powietrza. Żeby było jeszcze ciekawiej, to jest roślina dwupienna, czyli dana roślina jest albo męska, wytwarzająca szyszkopodobną strukturę z dużą ilością sporofili, albo żeńska, która wytwarza skupiska komórek żeńskich umieszczonych pomiędzy liśćmi w samym środku rośliny. Oprócz tego wszystkie części sagowca są bardzo silnie trujące, zawierają glikozyd cykazynę oraz niebiałkowy aminos neurotoksyczny BMAA. Dla zwierząt domowych jest śmiertelnie niebezpieczny, dla kotów i psów nie istnieje antidotum. Mimo że sagowiec jest silnie trujący, to otrzymuje się z niego mąkę sago-sago. Jednak cały proces zlikwidowania i wypłukania trujących substancji jest dość uciążliwy i bardzo długi. Jest najpierw obróbka termiczna, później jest płukanie, później ponowne gotowanie lub pieczenie. Cały proces trwa ponad 24 godziny. Ten tutaj sagowiec to jest sagowiec odgięty lub wygięty. Taka jest stosowana nazwa albo taka. Łacińska zaś nazwa to jest Cycas Revoluta. W opisie umieściłem link o sagowcu. Cycas Revoluta pochodzi z terenów Japonii, jest najmniej wymagającym sagowcem ze wszystkich odmian gatunków. Dla chętnych posiadania tej rośliny, choć ona rośnie bardzo, bardzo powoli, należy przypomnieć, że każdy liść jest większy od poprzedniego o około 1/3 długości. Ten tutaj, gdy go kupiłem, był roślinką, której największy liść miał około 15 cm, a kłodzinę wielkości dużego orzecha włoskiego. Po 15 latach wygląda tak. W czasie rozwoju liścia uważajcie, żeby miał on przestrzeń, gdyż gdy stawi opór, na przykład o ścianę, zasłonę lub szybę, odkształca się tak jak te liście o tutaj. Po prostu jest silnie wygięty, albo ten w drugą stronę, igiełki idą w górę, tak samo i tutaj lub tu.
Sagowce lubią ciepłą i dużą wilgotność, jednak podłoże powinno być przepuszczalne i lekkie. Mimo że tolerują suchsze powietrze, to jednak należy to rekompensować częstym zraszaniem letnią wodą ze względu na obsychanie igiełek, co właśnie widać również u mojej rośliny. Ja mam raptem 40%, 45% wilgotności w mieszkaniu. No i niestety, ale końcówki delikatnie obsychają. Liście są poza tym pokryte naturalnym takim woskiem, co sprawia, że roślina wytrzymuje suszę i mniej paruje woda. Lubi również jasne oświetlenie. Zbyt mało światła powoduje wydłużanie się liści. Również jego system korzeniowy jest na tyle mały, że śmiało można go przesadzać co 8-10 lat. Nawozić należy standardowym nawozem o obniżonej zawartości azotu, co najmniej raz na miesiąc. Najlepszym nawozem jest taki nawóz, który jest dla roślin kwitnących, gdyż on zawiera mniej azotu. Dużym problemem jest to, że w przypadku zaatakowania szkodnikami lub gdy roślina jest chora, ciężko jest jej pomóc, gdyż bardzo źle znosi wszelkie chemiczne środki zwalczania lub ochrony roślin. Prawie wszystkie gatunki i odmiany sagowca są wymienione w Czerwonej Księdze Gatunków Zagrożonych. Ich stan ciągle maleje. No i to byłoby na tyle. Bardzo dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy również do następnego odcinka, do subskrypcji, komentarzy, polubień tego filmu. A na dzisiaj, no cóż, trzymajcie się cieplutko. Cześć! I jeszcze jedna rzecz na koniec. Czy pamiętacie mój szalony zakup w grudniu, gdy zobaczyłem piękną czerwoną Schlumbergerę Dark Marie? Wtedy ona straciła wszelkie kwiatki, wszelkie pąki, które miała. No, mamy już luty dzisiaj. No a tu proszę bardzo. Tak właśnie wygląda Dark Marie. Tu jest jeszcze jeden pąk kwiatowy oraz po tej stronie. I wydaje mi się, że jeszcze będzie tutaj takie maleństwo. I ponownie trzymajcie się cieplutko.